Cześć, witam na kanale HODLerka. Ten film będzie konkretny. Powiemy sobie o tematach airdropowych, między innymi musimy zarejestrować się do jednego z airdropów. W tym filmie odpowiemy sobie również na pytanie, czy MetaMask w końcu wprowadza token. Zapraszam. Partnerem tego kanału jest kantor Cashify, największa sieć kantorów kryptowalut i metali szlachetnych w Polsce. Na hasło HODLerka otrzymujecie zniżkę na wymianę krypto. Zapraszam również na mój Telegram. Umieszczam tu jedynie najważniejsze informacje. Zaczynamy od Shardeum. Atomium Stage 4 zakończony. Ponad 35 milionów transakcji, ponad 17 tysięcy walidatorów i ponad 106 tysięcy uczestników. Po tym testnecie miał ruszyć token, zobaczymy, jakie będą mieli podejście, także albo wyjdą w takich warunkach rynkowych, albo będą zmuszeni poczekać. I przechodzimy do Drift. Jeśli tradujecie dalej na Drift, to warto wiedzieć, że dodali oni questy na ich stronie, które będą zliczać się do airdropa, który prawdopodobnie pojawi się w maju. Osobiście nie posiadam ani nie stejkuję Drift, natomiast jeśli bym to robiła, no to wykonałabym również te questy. I słuchajcie, jutro startuje aplikacja CoinEx z językiem polskim. Prawdopodobnie będę miała dla Was bonus powitalny i dla pierwszych 10 osób będzie możliwość zdobycia do 20 USDT. Będą tu takie wymogi jak KYC, tego niestety nie przeskoczymy, ale również do otrzymania takiego bonusu będziemy musieli wykonać depozyt. Wszystkie szczegóły znajdziecie na moim Telegramie, dlatego zachęcam do dołączenia. Jutro wychodzi aplikacja, natomiast kiedy będę mogła podzielić się z Wami linkiem do bonusu, to tego jeszcze nie wiem, więc warto śledzić Telegram. Co ważne, ten bonus będzie działał jedynie z linku, więc jeśli wcześniej pobierzecie aplikację, to możecie nie otrzymać bonusu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu wykonywaliśmy działania pod airdrop Babylon. Mam nadzieję, że udało Wam się zakwalifikować na ten airdrop i jeżeli się kwalifikujecie, to koniecznie należy zarejestrować się na ten airdrop. To jest strona, którą na spokojnie sobie przeczytacie. Tutaj było dużo możliwości, dużo protokołów, które zakwalifikowały nas do airdropa Babylon. Ogólnie rzecz biorąc, rejestrujemy adres Babylon i łączymy go z adresami Bitcoin, jeśli stejkowaliście, no i z adresami Polygon, jeśli posiadaliście NFT. A jeżeli braliście udział w kampaniach typu Binance Earn, kampanie portfeli OKX, BitGet i inne, które macie tutaj wypisane, to możecie się kwalifikować do dropa, ale trzeba śledzić konta tych właśnie platform. My głównie opieraliśmy się na protokole Solv i to jest ten przypadek, w którym również nie trzeba rejestrować się do dropa, a należy śledzić informacje od Solv. Przykłady innych protokołów, w których również nie możemy się rejestrować bezpośrednio do tego dropa, to przykładowo Pump Bitcoin, Lorenzo, Bedrock czy Lombard. Tutaj macie pełną listę. Przejdźmy teraz do MetaMaska. Wiele osób nagle zaczęło mówić o tokenie MetaMask. Dlaczego? Ponieważ platforma LogX udostępniła pre-market tokena Mask. Wiele osób nie sprawdziło, jak to dokładnie działa i od razu podało to dalej.
Następnie MetaMask oficjalnie opublikował wpis na platformie X mówiący o tym, że projekty, które uruchamiają handel tokenami MetaMask lub handel w postaci pre-market, nie są powiązane z ConsenSys. Tutaj też była prawdopodobnie zabawna sytuacja. Mówię tutaj prawdopodobnie, bo nie widziałam tego wpisu pierwotnego. Widzimy, że MetaMask napisał, że nie ma tokena Mask, natomiast oni to edytowali, ponieważ oni napisali, że nie ma jeszcze tokena Mask, także jak wiadomo komentarze się posypały, kiedy będzie token. Po tym wpisie MetaMaska LogX stwierdziło, że token Mask na pre-market zostanie wkrótce wycofany. Wytłumaczyli, jak widzicie, że to zawsze tak działało i każdy pre-market jest brany z 4 liter. To takie nieładne podsumowanie tego wpisu. Możecie sobie oczywiście go przeczytać, tylko prawdopodobnie on może niedługo zniknąć, także warto się pośpieszyć, no chyba że po prostu poczytacie sobie właśnie na moim YouTubie. Ja Wam właśnie przesunęłam, żebyście mieli tą treść. Ok, ale czy będzie token MetaMask? Wydaje mi się, że tak. Wprowadzili oni niedawno karty Visa czy Mastercard. Łatwiej również odseparować airdropowców, bo łatwo dodać wymóg korzystania z karty MetaMask. Także token wraz z airdropem? Dlaczego nie? Myślę, że bardzo jest to prawdopodobne, tylko odwieczne pytanie kiedy. No i przejdźmy na chwilę do newsów. Pewnie akurat o tym słyszeliście, że Trump ogłosił, że amerykańska rezerwa kryptowalut będzie obejmować Bitcoina, Ethereum, XRP, ADA oraz Solana. Niektórzy uważają, że rezerwa krypto USA obejmująca altcoiny jest na plus, natomiast zastanówmy się przez chwilę, co robi tu chociażby ADA. W tej rezerwie widzimy mocno spekulacyjne krypto. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie ochotę, czy nie uważacie, że w tej rezerwie powinny być właściwie dwie monety. Na pewno Bitcoin, ale również może i Ethereum. Ale co robi tutaj reszta? Wiecie, jak to wygląda. Euforię mamy również związaną z datą 7 marzec. Prezydent Donald Trump zaplanował na ten dzień pierwszy w historii Białego Domu szczyt poświęcony kryptowalutom. Coś za dużo tych pozytywnych wydarzeń związanych z prezydentem USA i krypto. Ja osobiście w tej chwili nic nie kupuję, nie chcę nazywać tego wprost, ale wygląda to dla mnie negatywnie. Pamiętajmy o aktualizacji Pectra dla Ethereum. Ma zostać udostępnione w sieci testowej Sepolia 5 marca, a więc jutro. I to byłoby wszystko na dziś. Rejestrujemy się do dropa Babylon, czekamy na Shardeum, może i na MetaMask, kto wie. Do zobaczenia za tydzień. Hej!